Minister rolnictwa Czesław Siekierski poinformował, że znika ze stron resortu, resortu rolnictwa lista firm, które importowały zboże z Ukrainy. Przypomnę, że tę listę opublikowano jeszcze w czasie rządów Mateusza Morawieckiego. Dziś ona znika. Dlaczego znika i dlaczego w ogóle została opublikowana, o tym w dzisiejszym materiale. Zapraszam. Szanowni Państwo, żeby powiedzieć o, o, o tej liście, to musimy przejść do początku problemu. Otóż po wybuchu wojny na Ukrainie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, mniej więcej w połowie roku, okazało się, że wielkie ukraińskie holdingi z siedzibą na Ukrainie, to może jeszcze inaczej tak trzeba powiedzieć, nie ukraińskie, z siedzibą na Ukrainie, bo zazwyczaj te, na przykład te trzy największe holdingi z siedzibami na Ukrainie to należą, czy są zarejestrowane w Luksemburgu, we Francji czy w Stanach Zjednoczonych. Zatem te holdingi bez ograniczeń, z uwagi na to, jakie reformy zostały przyjęte przez Unię Europejską, bez ograniczeń mogły wywozić swoje zboże na teren Unii Europejskiej. Początkowo miało to wyglądać tak, że Polska będzie jedynie służyła za teren do tranzytu tego zboża, ale później okazało się, że to zboże nie tylko przejeżdża przez Polskę, ale również zatrzymuje się w polskich magazynach i trafia do wielu polskich firm. Ja nie chcę się narażać tutaj na procesy z tymi firmami, więc mm, nie będę wymieniał ich nazw, ale mogę na przykład powiedzieć, że jest taka duża firma na Opolszczyźnie, która sprowadzała zboże z Ukrainy. Zresztą nawet były protesty pod niektórymi siedzibami tych firm w całej Polsce, jak tylko wyciekło, że te firmy przywożą i importują tanie zboże z Ukrainy. Wówczas też pojawiły się wielkie apele ówczesnej opozycji, że to jest skandal, że to zboże wjeżdża. Politycy P S L u głośno krzyczeli, że potrzebna jest lista firm, które importują zboże z Ukrainy do siebie, tanie zboże i, i, i psują polski rynek. Często sugerowano, że są to firmy powiązane z politykami Prawa i Sprawiedliwości, dlatego PiS ma coś do ukrycia i należy opublikować tę listę. Bardzo głośno o tym mówił wówczas lider Agrounii, Mocno atakujący rząd Mateusza Morawieckiego pan Michał Kołodziejczak: opublikujcie listę, zboże z Ukrainy wjeżdża do Polski. I tak się stało. Tak się stało. Lista została opublikowana w listopadzie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku przez panią minister Annę Gembicką. To było w czasie tych, tego słynnego dwutygodniowego rządu Mateusza Morawieckiego. To już było po przegranych wyborach parlamentarnych przez Prawo i Sprawiedliwość. I co się dzieje? Okazuje się, że po kilku miesiącach rządu Platformy Obywatelskiej, czy szerzej Koalicji Obywatelskiej, Polskiego Stronnictwa Ludowego, Polski dwa tysiące pięćdziesiąt i Lewicy, ta lista znika. Pan minister Czesław Siekierski w komunikacie powiedział, że lista zawierająca sześćdziesiąt cztery strony musiała zostać usunięta, ponieważ firmy, które znalazły się na tej liście, miały konsekwencje z uwagi na fakt, że są na tej liście. Właśnie wspomniałem o protestach, wspomniałem o, o, o konsekwencjach konsumenckich, być może też pojawiły się straty finansowe. Do firmy miały docierać różne listy, również te listy z pogróżkami i tak dalej, i tak dalej. Zatem ta lista znika z sieci, choć miała być dostępna dla każdego, zwłaszcza dla rolników, żeby wiedzieli, które firmy zamiast polskie zboże kupują zboże z Ukrainy. To tańsze, to zboże, które może być produkowane bez żadnych regulacji unijnych, tych wszystkich regulacji i obciążeń, które narzuca na polskiego rolnika Unia Europejska. To jest kompletnie nieuczciwa sytuacja, żeby europejskich rolników stawiać przed koniecznością realizacji tych wszystkich unijnych zapisów, a do Europy może wjeżdżać zboże spoza Unii, czyli to zboże objęte tymi, nie objęte tymi regulacjami. Swoją drogą to jest ciekawa rzecz, skoro Ukraina tak dużo tego zboża produkuje bez tych wszystkich unijnych regulacji, to po cóż tą, te, te, tej Ukrainie przystąpić do Unii Europejskiej? Przecież wówczas to rolnictwo, te, te, te wszystkie wielkie holdingi to chyba by upadły, jeżeli musiałyby na równych warunkach konkurować z europejskimi rolnikami, prawda? To jest, to jest też taka ciekawa sprawa. Pani mi była już minister Anna Gembicka na decyzję o usunięciu tej listy zareagowała w serwisie X, w dawnym Twitterze, yy, pisząc taki, to taką rzecz, że pan minister rolnictwa zareagował usunięciem listy, ponieważ tutaj jest lobby firm, które do niego uderzyło i wspiera swoich. Nie wiem, czy tak jest, na to Dowodów nie mamy, bo przypomnijmy, że kiedy, kiedy P S L było w opozycji, to PiSowi zarzucało, że wspierają swoich. No w każdym bądź razie taka wymiana zdań i drobnych ciosów poszła w świat. Ja się zastanawiam, bardzo chciałbym Państwa opinię poznać, zwłaszcza rolników, którzy są na tym kanale. Czy dobrze, że ta lista została usunięta, czy źle? W mojej ocenie, jeżeli coś zostało już opublikowane, udostępnione, to powinno być to dalej dostępne dla opinii publicznej, bo usuwanie takich rzeczy to rzeczywiście może wyglądać tak, że ktoś ma coś do ukrycia albo ktoś coś wylobbował w ministerstwie. Jakaś duża firma, jakiś duży koncern. Co o tym myślicie, szanowni państwo? Komentujcie, yy, dawajcie łapki w górę i subskrybujcie ten kanał, bo to jest dla mnie bardzo ważne, żebym mógł dla Państwa swobodnie pracować, mógł wyszukiwać właśnie takich ciekawych tematów i je komentować, bo nie wszystkie te tematy są dostępne w mediach. Często media głównego nurtu je pomijają. No, takich rzeczy nie zawsze można zobaczyć, czy na antenie telewizji polskiej przejętej siłą przez ludzi Donalda Tuska, czy w komercyjnych stacjach. Zatem dziękuję bardzo, że Państwo tu jesteście ze mną. Bardzo również proszę o mm, wsparcie poprzez platformę Patronite. Zachęcam, tam można być patronem kanału, są różne stopnie i wiążą się z tym różne korzyści. Mam naprawdę ciekawe plany związane z, z patronami. Jeżeli nazbieramy tam dziesięciu piętnastu patronów, to nawet byśmy może zorganizowali pewne spotkanie, żeby porozmawiać o polityce, wymienić się opiniami. Zachęcam również do wspierania tego kanału przez platformę YouTube. Można kliknąć przycisk Wesprzyj. To są drobne kwoty, ale bardzo ważne dla niezależności takich kanałów jak Analiza Polityczna. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.